Start fire, start E M S.
Witamy na kanale AntiCrime. Dziś opowiemy Wam o dramatycznym zdarzeniu z udziałem policji w Newark, New Jersey. Zobaczycie, jak rutynowa kontrola skradzionego pojazdu przerodziła się w niebezpieczną sytuację, która mogła się skończyć tragicznie. Zapraszam do oglądania.
Put your hands. Put your hands up. Put your hands up. Open the car. Open the car. Open the car. Show me your hands. Show me your hands. Show me your hands. Get against the car. Get against the car. Get against the car.
dwunastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, około godziny dwudziestej trzydzieści cztery, funkcjonariusze policji Newark zauważyli zaparkowanego Porsche na Clinton Place w pobliżu Hawthorne Avenue. Oficer Ferriera i jego partner stwierdzili, że pojazd jest skradziony, a następnie ustawili swoje oznakowane auto patrolowe przed Porsche, aby przeprowadzić dalszą kontrolę.
Yo, where you going? I'm gonna shoot you! I'm gonna shoot you! I'm gonna shoot you! Yo! Stop! Stop! Don't move! Don't you think about moving! Move! Get him on the floor! Get him on the floor!
Po wyjściu z samochodu patrolowego natychmiast podszedli do jedynego pasażera, dorosłego mężczyzny siedzącego na przednim siedzeniu pasażera. Podczas gdy funkcjonariusze byli przy radiowozie z zatrzymanym pasażerem, osoba wyszła z pobliskiego sklepu spożywczego, wsiadła do Porsche przez drzwi pasażera i zajęła miejsce kierowcy. Oficerowie pozostawili zatrzymanego pasażera obok radiowozu i natychmiast wrócili do Porsche. Próbowali usunąć kierowcę z fotela, ale ten nie reagował na ich polecenia. Oficer Ferriera szybko wrócił do radiowozu, posadził zatrzymanego pasażera na tylnym siedzeniu, po czym pobiegł z powrotem do samochodu Porsche. Partner walczył z kierowcą, który włączył bieg i zaczął cofać. Partner oficera Ferriera, próbując opanować pojazd, cofał się razem z nim. Oficer Ferriera oddał dwa strzały z broni służbowej, trafiając kierowcę. Pojazd uderzył w radiowóz, po czym zatrzymał się na chwilę, a następnie przyspieszył i przekroczył skrzyżowanie, wjeżdżając na chodnik. Ostatecznie rozbił się o ceglaną ścianę budynku i uderzył w dwa zaparkowane samochody cywilne.
Start fire! Start E M S! Clear place in Hawthorne! Clear place in Hawthorne!
Five zero three, five zero three. Clinton Hawthorne.
Hey, send E M S my way ASAP. We got one more hit. Yeah, stand by with him.
All right, E M S being notified.
Stand by with him.
Yo, this guy's hit. Let me out. Inside the car. Yeah. No, he's hit inside the car. Yeah, he's in here. He's in there, bro. Let me see. Can you see him? Open the door. Open the door. Can you open that door?
Funkcjonariusze udzielili pierwszej pomocy kierowcy, który został przewieziony do szpitala uniwersyteckiego, gdzie otrzymał pomoc medyczną w związku z obrażeniami zagrażającymi życiu. Jego stan jest stabilny, a lekarze przewidują, że przeżyje. Dziękujemy za obejrzenie. Jeśli podobał Ci się materiał, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia wkrótce na kanale AntiCrime. Trzymajcie się.